Co dziś znalazłem na starociach? Ten ciekawy zestaw, lustro, konsolka, półeczka i małe lustro kosztował 650 zł. Zegar z lat 60. w stylu Space Age niemieckiej firmy Blessing za 400 zł. Dla fanów motocykli vintage BMW z 85 roku model K100 RT za 5500 zł. Najróżniejsze figurki, ta była za 200 zł. Zestaw modeli Toyoty RAV4 za 250 zł. Włocławski fajans z lat 80. Kinkiet malowany przez Helenę Musialik kosztował 350 zł, a ten świecznik sześcioramienny 190 zł. Niemiecki akordeon Weltmeister za 1800 zł. Mosiężny francuski wiszący zegar Louis Jacquin w typie Comtoise z pięknymi zdobieniami tłoczonymi kosztował 400 zł. Rower elektryczny Kalkow z napędem na pasek karbonowy za 3500 zł. Krzesło ładnie rzeźbione za 200 zł. Szwajcarskie zegary konsolowe z połowy wieku ze złoceniami były po 1000 zł. Kartonowe królestwo dla szperaczy, a w nim talerz z angielskiej porcelany Burley za 20 zł, waza Bawaria Kronester za 30 zł i Bawaria Scherze też za 30 zł. Szukam lamp industrialnych, ale dziś nic nie trafiłem. Za to wczoraj przygotowałem ogromne czechosłowackie lampy emaliowane z lat 60. model typ 24500. Ich średnica to 53 cm i wysokość 85 cm.